Rozległy układ wysokiego ciśnienia obejmuje nasz kraj, dlatego w prognozach sporo bezchmurnego nieba, ale i napływ zimnego powietrza pochodzenia arktycznego. Aleksandra Kostka, zapraszam. W nocy właśnie przez ten arktyczny chłód będzie mroźno. Minus osiem stopni przewidujemy w Suwałkach, minus siedem w Lublinie czy Krakowie, a na pozostałym obszarze ma być od minus sześciu do nawet minus czterech. W górach nadal mocniej powieje wiatr i jeszcze gdzieniegdzie może popruszyć śnieg. Poza tym bardzo pogodnie, prawie w całym kraju wręcz bezchmurnie. A jutro po mroźnej nocy rześki poranek z dużą ilością słońca, nieco większe zachmurzenie jedynie w Bieszczadach i tam niewykluczone słabe opady śniegu, ale po południu już we wszystkich województwach słonecznie i pogodnie. Pruszący o poranku śnieg na południowym wschodzie przestanie już padać. Jednak z powodu napływającego do nas zimnego powietrza temperatura nie wzrośnie zbyt mocno. Za to od piątku cieplej, bo aż kilkanaście stopni mają wskazywać termometry i to we wszystkich regionach. Wszędzie pogodnie, ale w niedzielę od zachodu zacznie wkraczać deszczowy front. Więcej prognoz wieczorem. Serdecznie zapraszam.